Witam serdecznie i zapraszam na ultra czekoladowe ciacho. Nie wiem, czy Wy też czasem macie ochotę na coś bardzo czekoladowego i takie właśnie jest to ciasto. Czekolada, kakao, jajka, totalnie bezmączne ciasto, które bardzo szybko da się przygotować, a będziemy potrzebować do niego 300 g czekolady. Czekoladę siekamy sobie na drobne kawałki, żeby szybko rozpuściła się z masłem. Moją czekoladę będę rozpuszczać w garnuszku. Można to również zrobić w kąpieli wodnej. Jeżeli coś lubi Wam się przypalać, zróbcie to w kąpieli wodnej. Jeżeli panujecie nad swoimi kulinariami, można spokojnie zrobić to w garnuszku, nawet w mikrofalówce, ale w mikrofalówce trzeba co chwilę wyjąć i przemieszać, ponieważ zawsze te naczynia nierówno się nagrzewają i może dojść do spalenia czekolady w jednym miejscu, a tego byśmy nie chcieli. Masło siekamy. Im drobniej posiekane będą składniki, tym szybciej będzie się rozpuszczać masło z czekoladą. Do garnuszka. Na małym ogniu podgrzewamy masło i czekoladę. 6 dużych jajek umieszczamy w misie miksera, ponieważ musimy je bardzo dobrze ubić na super puszystą pianę. Do naszych jajek dodajemy teraz 125 g cukru lub w moim przypadku ksylitolu. Miksujemy do białości. Jajka ubiły się już na bieluteńką pianę. Będzie świetnie nadawać puszystości naszemu ciastu czekoladowemu. Ale przed tym jak połączymy czekoladę z masą jajeczną, najpierw dodaję 3 łyżki oleju do czekolady. Dzięki temu ciasto będzie dużo bardziej wilgotne. Moja czekolada jest już przestudzona, możemy powoli dodawać ją do masy jajecznej. Tak wyglądają bielutkie, ubite jajka.
Powolnym strumieniem dodaję czekoladę. Teraz delikatnie mieszam. Kiedy całość jest już częściowo wymieszana, do całości dodam jeszcze... Kiedy całość jest już prawie wymieszana, dodam jeszcze 3 łyżeczki kakao, które przecedzę przez sito, żeby były dużo bardziej puszyste. A kakao naszemu ciastu nada jeszcze bardziej czekoladowy smak. Teraz jeszcze raz całość mieszamy bardzo delikatnie. Moje ciasto jest już mocno czekoladowe. Teraz całość ląduje w rancie. Ja swoje ciasto piekę w rancie, ale można piec je również w zwykłej foremce. Nie ma to żadnego znaczenia. Wylewam puszyste ciasto do formy. Moje ciacho leci do piekarnika 175 stopni, około 40 minut, do suchego patyczka.